Hej, cześć, witajcie, z tej strony Alkiera, a to kolejny odcinek Let's Play Gothic. Udajemy się właśnie do... Tak, widzicie? Drewniana ściana. Do orkowego cmentarzyska. Niestety spotkaliśmy przed swoją drogą drewnianą ścianę, więc nie możemy się do środka dostać. Musimy iść i ogłosić, że niestety jest zamknięte. Nie. Niestety znajdujemy kołowrót. I otwieramy bramę. Nie możemy zrezygnować z pójścia z powrotem do domu i świętego spokoju. A więc wchodzimy do środka. Co ma być, to będzie, nie? O Jezu Chryste, ale się boję. Zrobię gdzieś tutaj zapis. Zapis. Aha. Boże Jezu Chryste. Cicho bądź. Gaduł. To orkowe cmentarzysko jest jedną z sekwencji, których w ogóle nie pamiętam. Jeżeli chodzi o rozstawienie poziomów. Nie wiem, gdzie iść, także to będzie dosyć <laughs> ciekawy odcinek, mam wrażenie, przynajmniej dla was. Znaczy nie. Dla was będzie to śmieszne albo żałosne, a dla mnie będzie to trudne, skomplikowane i zajmujące dużo czasu. No chodź, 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 chodź. Nie wiem, mam wrażenie, że orkowie w tych pomieszczeniach są głupsze, są głupsi. Orki są głupsze, orkowie są głupsi. Bo też widzicie, chodzą pojedynczo, często na mnie nie reagują. Patrz, najpierw do mnie dojdzie, patrzcie. Chodzi do mnie? I nagle bum! Broń się pojawia w ręku i napierdziela mnie jak szalony ork, kurczę. Plus 700 do DMG, jeb, DMG. Robią nam DMG. I co? I co? Tutaj gdzieś był taki spad, pamiętam jakiś taki surprise, można było spaść na niższy poziom. To nie było w ogóle śmieszne. Ani troszkę to nie było śmieszne, jak się spadało w takim wypadku. Cóż, ale jak na razie sobie radzę. Łykniemy pota. Idziemy niżej. Ile mam HP? No prawie 200. Teoretycznie to już się robię taki spasły. <laughs> Jestem schabowym. O, czyżbym znalazł człowieka, którego szukam? Tak, oto Bal. Oto Bal, dzięki któremu nie będę samotny i będę miał czarnuszka do pomocy.
Dzięki za pomoc.
Jest.
Zjawiłeś się w ostatniej chwili.
Subcio.
Po drodze znalazłem ciała świątynnych strażników. Co się stało?
Mistrz Kor Angar przysłał nas tutaj, byśmy przeszukali jaskinię. Spodziewaliśmy się znaleźć tu tylko stare groby i rozpadające się mumie.
Up.
Nagle
Gdzie są pozostali strażnicy?
nie żyją. Nieświadomie
Przysyła mnie Kor Angar.
Czujecie, co tam się dzieje?
Odnaleźliście jakieś ślady śniącego?
Jeszcze nie. A co z Y'Berionem?
Nie, nadal jest nieprzytomny.
Musimy zbadać ten kompleks jaskiń, ale moje zdolności bojowe są dość ograniczone. Skoro przysyła cię bractwo,
Pomogę ci.
to wspaniale. Prowadź.
No. Taka ciota to skarb dla przeciwnika, nie? Stanie za tobą i się patrzy. Super. Bardzo pomocny jesteś, gościu. Świetnie, świetnie się spisałeś w tej walce. Cieszę się, że zrobiłeś taki damage, o którym mi się nigdy nie śniło, naprawdę. Jestem dumny, że mogę cię prowadzić przed siebie. Nie, ja tam nie idę. Tam jest głęboko i może być niebezpiecznie. Puf, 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 puf. Pójdziemy tędy. Ty nadążasz? Mamy problem. Cholera, jaszczurek jest... Jaszczurek, orków jest więcej. A to jest ta... To pomieszczenie jest wizji. No chodź, Cfelu, widzę, że chcesz. Walcz. Nie jestem w stanie zadać ciosu. I przez to umrę? Ja nie chcę umierać. Gdzie ta ciota? On ucieka na widok orków, czy mi się wydawało? Spuchłem w tej walce, naprawdę spuchłem. Bardzo mnie orkowie obili. Ten szczególnie, no cóż, na żołnierzy jeszcze w tej zbroi nie jestem gotów. Teraz co? Prawa, lewa, łokieć? Prawa, lewa, no niby czysto. Jesteś za mną. Co ten cwel się wziął nad blokowanie się w kamieniu? No, w mordę jeża. Chodź tu, cioto. No niczego się nie przydajesz. Jesteś głupim mnichem. Kolejny ork. Boże, jak oni tu się spałnią, jak oni tu wyskakują. Patrzcie na niego. To nie jest błąd gry.
Ty.
Zbudź się!
Cicho tam.
Nic tu nie.
Musimy przeszukać.
Wszystkie trzy tunele. Poczekaj ty chwilę, bo ogólnie to jest ciemno, a ja chyba sprzedałem światło. Oczywiście! Bo musiałem sprzedać światło, no. Przepraszam was teraz za to. Ale on tutaj powinien na coś zareagować, że to wygląda jak to miejsce z wizji, czy coś takiego. Przeszukać wszystkie trzy tunele. Niestety ja wiem, z czym to się wiąże. Więcej orków, więcej morderstw, więcej damage'a. No, <laughs> ogólnie mam przesrane. O, grzyby. <laughs> Dobra. Ty żyjesz tam? Dobra, super. Wiesz, w sumie nie jesteś mi do niczego potrzebny. Jedyne co robisz, to siejesz mi zamęt, kurde, i przeszkadzasz. Jest ciota jeszcze jedna. No dobra, nie mamy tu czego szukać. Zabieramy się stąd. O, podchodzi do mnie. Widzicie go? Bo ja nie. To jest.
To miejsce... Nie potrafię tego wyjaśnić, ale to miejsce... A, nieważne.
Nic.
Musimy przeszukać.
Wszystkie trzy tunele. Tak, słyszałem. Chodź. Pewnie te, jak one się nazywają, te kolumny są zbyt inteligentne i zasłoniły mu drogę, nie? Follow tej postaci jest tak słaby, że naprawdę to mi się w głowie nie mieści. Ale trudno. Można by powiedzieć, że tylko ta postać ma taki słaby follow. Inne są całkiem niezłe. No chodź, chodź, dziwaku. O, jest dziura. O, pode mną jest ork. Stalowy język. Miecz bojowy. Strzała. Połowa pergaminu. Dobra, mamy połowę pergaminu. Aha.
Dobra. Ty.
Zbudź się!
Cicho tam.
Ten tunel okazał się ślepą uliczką.
Znalazłem fragment pergaminu.
To mi wygląda na zwój z zaklęciem orków. Niestety został przerwany na pół. Gdzieś musi być druga połowa tego pergaminu.
Mhm. A co jeżeli jest na drugim końcu świata? Nigdy tam nie dotrzemy. Ja nie chcę tutaj umierać, szukając drugiej połowy pergaminu. Mam całe życie przed sobą. Tyle orków do zabicia. I to nie koniecznie w ich cmentarzu. Dobra. Idziemy głęboko, więc to musi być dobra ścieżka, nie? W sumie, wiecie, dawno się nie sejwowałem. To jest bardzo dobry pomysł, żeby zapisać grę. Aha. Chodź tutaj. No tak, jasne. Wow. Widzicie? Patrzcie, patrzcie tempaka! Wbiegłby mi kurna pod tasak. Wbiegłby mi. Gdyby tylko mógł.
Dalej już nie pójdziemy. Może w tych niszach.
Szukaj tych wskazówek, tempaku. Wpierdzielić się prosto pod te... Dobra, on... To było tak zagadkowe, że no... Dobra, mamy drugą połowę. Aha.
Zbudź się!
Znalazłem fragment pergaminu.
Wspaniale.
Co teraz zrobimy z tymi dwoma fragmentami?
To dwie połowy tego samego manuskryptu, ale nie potrafię odcyfrować tego pisma.
Ty nie potrafisz. Ale pewnie są mądrzejsi od ciebie, więc może wrócimy teraz do obozu. Co ty na to? Nie spotkało się to zbyt wielkim aplauzem. Wbór! Pierdolony debil! Skocz mi kurna pod miecz.
Dobra. Orków już pozabijałem. Teoretycznie nie mam się czego bać. Gdzie jest ta tępa dzida? Poważnie. Ja mu mapę zrobię chyba, wiecie? On GPS powinien dostać ode mnie. No co, rozszyfrowałeś?
Czekaj, to interesujące.
Cóż, nie widzę tu nic interesującego.
Cicho. Przyjrzyj się uwadze. Ta, to mi powinno...
Nie zna języka ani tego, ani tego, ale okej.
Już wiem. To zaklęcie tyle... Dziwne.
Jakim konkretnym miejscu?
Ta wielka komora, przez którą przechodziliśmy wcześniej, wydała mi się dość...
Dobra. Dość niezwykła. Dość niezwykła. Jasne. Dość niezwykła. Komora! Kurde. Pu, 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 pu. To tutaj. Chodź. Dajcie mi coś ciężkiego. Chodź. Bo mi się moja boska cierpliwość skończy. A, dobra, teraz. Ale to ja, bo ja patrzyłem za siebie, to mam prawo. Chodź, tempaku. Chodź tu.
Zbudź się!
Jaki?
Ta wielka...
A, trzeba podejść do samego środka i on powinien wtedy się chyba zreflektować, gdzie jest miejsce do użycia teleportu. No właśnie. Ach, mniejsze jest to cmentarzysko niż mi się wydawało.
To miejsce posiada szczególną aurę.
Spodziewałem się czegoś większego.
Aurę tajemnicy.
To pomieszczenie przypomina mi obraz z naszej wizji.
Wizja. Jesteśmy już bardzo blisko celu.
Tak. Cholernie blisko. Cholernie. Ja to mam ciężkie życie z wami, wariatami.
Za tą ścianą. Moje moce magiczne. Użyj orkowe...
O! Pobawię się w zielarza. Biegam i zbieram kwiatki. Dobra. Ale nam tutaj była fajna sztuczka, można było się fajnie pobawić. Tylko trzeba było sobie... O właśnie. Przepraszam. Dzień dobry, ja właśnie po to przybyłem, rozumiesz. Tu już wsio. Dobra, tu już nic nie ma. Zobaczmy miecze. Obecnie najlepszy dwór. O, miecz śmierci. No i znowu mogę chodzić z mieczem. Bawimy się trochę. Mistrzostwo świata, dokładnie.
Znalazłeś ukrytą komorę.
Naprawdę znajdziemy odpowiedź na te... To mi raczej wygląda na kolejną komorę grobowcową.
Musimy iść dalej. Prowadź.
Tak. Teraz będzie zabawnie. Zrobimy tak. Podąża za mną, czy ściana? Ściana, no ta ściana to strong, rozumiecie? No przecież to nie jego wina, że jest...
Nie, to nie może być prawda. To nic nie ma, tylko kurz i kości. Nie, panie, przemów do mnie, śniący, ukaż się swojemu słudze. Nie!
No to koniec. Teraz całkiem mu odbiło.
To wszystko twoja wina. Twoja bluźniercza obecność rozgniewała wszechmocnego śniącego.
Ale...
Teraz ja będę musiał ponieść karę za twoje grzeszne czyny. Muszę złożyć ofiarę, aby przebłagać mego pana. Ofiarę z człowieka! Wtedy śniący znów spojrzy na mnie przychylnym okiem. Giń!
Ło! Krzepy trochę ma! Jak na łysą pałę. Chodź tu.
Teraz jest śmieszna sytuacja, bo on jest psychicznie chory, no sami rozumiecie. Sprawa wygląda z nim tak, że można go zabić, ale nie trzeba. No tak, po prostu. No ja go tu zabiję, tak dla przykładu. Tak kończą frajerzy. Tadam. Jednak w momencie, kiedy go zostawimy przy życiu, można dokonać tej fajnej sytuacji, polegającej mniej więcej na czymś takim. On wstaje, widzi nas, wstajemy w odpowiedniej odległości, on od nas nie ucieka, tylko znowu się na nas rzuca. Można go też podprowadzić po prostu w to miejsce. Robimy tak i wyskakujemy stąd. I patrzymy, jak drzwi się zamykają. Co z tego, że zamek jest po jego stronie? Przecież to gra komputerowa, on sam tych wrót nie otworzy. I umrze tam z głodu, a my będziemy wiedzieć, że sprawiliśmy, że cierpiał. No ale cóż, zrobiłem już chyba wszystko, tak? Komuś odjebało, rzucił się na mnie, chciał mnie zabić, złożyć ze mnie ofiarę, pewnie jadłby moje jelita. No, ale się nie udało mu i pewnie teraz jego bóstwo jest nieprzebłagane. Czy wy wiecie, czym to grozi? Z drogi. Wychodzę. Mogę przejść? Dziękuję. Dobra. Zbliżam się do wyjścia. Gonić to. Co, pewnie jest już noc na dworze, tak? Aha, żeby tylko nie było błędu przy ładowaniu. O! Nowicjusz musiał upaść. Czuliście tą nutkę grozy? W ogóle, gdzie jest bariera? Żadnych mikstur szybkości? No nic. Przestań chodzić. No cóż, trzeba szybko wrócić na bagna. Trochę się rozejrzałem, wyrżnąłem kilkoro orków. Jednego bala mniej na tym świecie. Też zabawna historia, bo teoretycznie ja zostałem wysłany na to cmentarzysko orków zaraz po nim. Bo on wiedział przecież, że Y'Berion leży jak kłoda. Z drugiej strony nigdy go w mieście nie widziałem.
No ale cóż, to takie drobne nieścisłości. Jak tutaj mój level? Bezimienny sam sobie poszedł. Nie mam pytań. Mam level, brakuje mi 5300, 5200 tam do kolejnego. No to super. Oj, nie, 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 nie! Umarłem, na pewno. Ten wodospad zawsze jest śmiercionośny. <laughs> Czekajcie zaraz do was. To było bardzo traumatyczne przeżycie dla mnie i bardzo, bardzo się bałem. I ja nie chcę nigdy więcej czegoś takiego ponownie przeżywać. Nie dość, że prawie się utopiłem, to jeszcze... Nieważne. Będę płakał teraz, będę płakusiał sobie. Czemu ja muszę podobno nosić zbroję jak te cioty? Że oni są niedorozwinięci. Hop. I do błota.
Ludzie zawsze gadają. To nie mój problem.
Na zbugowanie gry? Boże! Raz się utopiłem, a teraz znowu skok spowodował, że...
Lepiej się w nic nie pakować.
Bum. O, Y'Berion właśnie pada, zauważcie, nie ma już Korkaloma tutaj.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
No, ogólnie świetna impreza jest.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Zawsze to samo.
Nie śpię.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Byłem na cmentarzysku orków. Tam nic nie ma. Ani śniącego, ani znaku, nic.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
A co z Balem, Lukorem i strażnikami?
Wszyscy zginęli.
Zginęli? Ale dlaczego? Co się stało?
Pewnie masz rację.
W jaskiniach aż roiło się od orków. Wybili straż świątynną do nogi.
Ludzie zawsze gadają.
Może?
Tylko ja i Bal Lukor wyszliśmy z tego cało. Ale nagle Bal postradał zmysły. Wrzeszczał, że śniący kazał mu mnie zabić i zamierzał wykonać to polecenie.
Jeśli myślisz, że
Najwyraźniej nie mógł się pogodzić z niepowodzeniem swojej misji.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Nie wierzę, żeby błogosławiony wpływ śniącego mógł go popchnąć do tak brutalnego działania.
niektórzy nigdy się nie nauczą.
To nie może, nie może! Nieważne. Najważniejsze, że zamiar Bala Lukora się nie powiódł.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Teraz naszą jedyną nadzieją jest Y'Berion.
Może?
Co słychać u jaśnie oświeconego?
Nie budzi się i z godziny na godzinę jest coraz słabszy.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Wiem, jak można go zbudzić, ale potrzebuję twojej pomocy.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Co mam zrobić?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Przynieś mi 5 najmocniejszych ziół uzdrawiających, jakie można znaleźć na bagnach.
Może?
Śpiesz się!
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
W tym odcinku to już będzie wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Jeśli myślisz, że...
Podobało sobie to całe wyrzynanie orków. Trzymajcie się. Na razie.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Cześć!